Sponsorem dzisiejszego odcinka jest Robert Siwek. Serdecznie dziękujemy za wsparcie. Adam powoli otworzył oczy i rozejrzał się półprzytomnie po pomieszczeniu. Nie miał pojęcia, gdzie jest i jak tu trafił. Nie pamiętał jednak niczego z wczorajszej nocy. Zaraz po przyjeździe do tego czarującego miasta razem z bratem i siostrą poszedł do jakiegoś klubu, wypił trochę za dużo i... Umysł nastolatka nieco się rozjaśnił, ale nadal z trudem przychodziło mu przypomnienie sobie wczorajszych zdarzeń. Siedział skacowany i głowił się nad tym, jak konkretnie tutaj trafił. Do dziwnego, małego pokoju, przypominającego nieco połączenie laboratorium chemicznego i piwnicy. Tym zapewne to miejsce było, a obserwacja ta sprawiła, że po plecach chłopaka przeszedł zimny dreszcz. Jak on się tu kurwa znalazł? Spróbował podnieść się z solidnego krzesła, ale przeszkodziły mu w tym grube liny. Był nimi nie tylko przywiązany, ale też związany jak szynka. Przez chwilę zastanawiał się, czemu nie czuje bólu, ale po chwili porzucił rozmyślania i skupił się na przewróceniu siedziska. Raz, drugi, a potem trzeci. Po szóstym podejściu zrozumiał, że krzesło przytwierdzone jest do podłogi i jego starania są daremne. Opadł bezsilnie i zawiesił głowę. Oddychał głośno z głową na piersi, próbując powstrzymać narastającą panikę. Co on tu robi? Jak on się tu znalazł? Był w klubie, w klubie Giovineza Deliziosa, czy coś w tym stylu. Imprezował ze swoją starszą siostrą i bratem, schlał się, a następnie... Lej, kurwa, do całej! Do pełna chyba. Jeden pies, lej! Brunet spojrzał na półprzytomnego nastolatka, którego pół godziny temu zaprosił do pokoju na półpiętrze baru. Wydawał się samotny i zagubiony, a Camillo od zawsze miał w zwyczaju przygarniać zagubione słodkie stworzonka. Dowiedział się bardzo szybko, że ma do czynienia z polskim turystą, który z języka włoskiego znał pojedyncze wyrazy. Musiał porozumiewać się z nim po angielsku i Bogu dziękował za to, że zakupił miesiąc temu zaawansowany kurs online, chociaż nawet teraz miał problem ze zrozumieniem bełkotu blondyna. Chłopak nie powinien już pić. Camillo złapał za butelkę drogiej wódki i napełnił nią kieliszek Polaka, który spojrzał na nią z błogim wyrazem na ładnej twarzy i wychylił zaskakująco pewnie. Brunet uniósł brwi, odchylając się w fotelu i zakładając nogę na nogę, uśmiechnął się do towarzysza i potrząsnął pustą już flaszką.
Jeszcze chwilę temu była pełna, wiesz? Adam podniósł zaczerwienione oczy na mężczyznę. Chciałbym, żeby dalej była, wiesz? Ludzie chcą wiele od życia, ale gdy to już dostaną, to kurwa przemija i nie ma, gówno zostaje. Chłopak zaczął nagle szlochać, opadając głową na blat stołu i drgając spazmatycznie, nie panując do końca nad swym ciałem, obślinił sobie całą rękę. Camilo skrzywił się tymczasem, bowiem nie tak chciał zakończyć swą złotą myśl. Niecierpliwił się już od dobrych kilkunastu minut, a im bardziej pijany był nastolatek, tym bardziej wkurwiający się stawał. Włoch zastanawiał się, kiedy opój uderzy w kimono i stanie się zdatny do użytku. Niektórzy mogliby stwierdzić, że młody Polak już się nadaje, ale Camilo nie zgodziłby się. Nie lubił, kiedy krzyczeli. Nieco gwałtownym już ruchem wyciągnął kolejną butelkę drogiego alkoholu i postawił ją dosadnie przed pijanym, wyrywając go z napadu smutku. Przy mnie nic ci nie przeminie, Adam. Możesz być o to spokojny. A więc to ten skurwiel, ten degenerat. Jak on mógł się dać tak podejść do cholery? Powinien wiedzieć lepiej. Nie, to nie była jego wina. To przez swoje rodzeństwo tu jest. To przez nich się schlał. To przez tą dwójkę został sam w tym cholernym barze. To przez nich został porwany przez jakiegoś dewianta. To wszystko wina tych dwoje. Wspomnienia wspólnie spędzonych lat przepływały przed jego zachodzącymi łzami oczyma. Braciszku. Ośmioletni blondyn siedział na kolanach cztery lata starszej dziewczyny, której długie, naturalne włosy pokrywała fioletowa farba. Pamiętał nie tylko samą sytuację, emocje, jakie jej towarzyszyły, były nawet wyraźniejsze niż sam obraz w jego głowie. Aneta spojrzała na swojego młodszego brata, który wtulił się w jej brzuch. Kocham cię, braciszku. Po policzkach skrępowanego chłopaka popłynęły łzy. Potrząsnął głową, próbując je strząsnąć z twarzy. Było ich zbyt wiele. Dlaczego? Dlaczego zawsze się tak dzieje? Czy to normalne, czy to naturalne? Zastanawiał się, czy każda osoba na globie tego doświadcza. Jeżeli tak, to był to świat chory, bezwzględny i okrutny. W jego głowie pojawiło się wspomnienie z czasów, gdy był bliski ukończenia piętnastu lat. Siedział na łóżku w pokoju starszego brata, który zajęty był podnoszeniem sztangi. O dłoń Adama ocierał się kot, do którego przygarnięcia udało mu się namówić siostrę. Nie wiedzieli, ile on ma lat, ale wyglądał na dosyć młodego. Zwierzę zamruczało, gdy chłopiec je pogłaskał i wskoczyło mu na kolana.
Ty, degeneracie, jesteś obrzydliwy. Nie chcę więcej słyszeć, jak używasz nazwiska naszej rodziny. Najnowsze wspomnienie z wczorajszej nocy, gdy to otumaniony alkoholem zdobył się na wyznanie. Z tych, zdawałoby się przypadkowych wizji, wyrwał go odgłos otwieranych drzwi. Nie czekał, natychmiastowo wydarł się na cały głos. Camilo, ty skurwysynu, gdzie ja jestem? Mężczyzna stojący przed nim nie był osobnikiem z baru. Jego twarz wydawała się jednak znajoma. Wódka rozlała się na stolik, gdy chłopak gwałtownie, aczkolwiek niezdarnie wstał od stołu. Camillo spojrzał na niego zaskoczony i samemu wstał. Coś nie tak? Muszę do kibla. Młodzieniec zatoczył się w kierunku drzwi wyjściowych, ale ramię Włocha oplecione wokół jego szyi powstrzymało go przed opuszczeniem pokoju. Niedobrze ci? Kurwa, sikać mi się chce. Odjeb się, zaraz wrócę przecież. Camilo nie odjebał się jednak. Nim blondyn zdążył się zorientować w sytuacji, został brutalnie rzucony na ziemię. Brunetowi skończyła się cierpliwość. Chcesz się wymknąć, co? Lepiej mnie posłuchaj, ty mała kurwo. Jestem znany ze swego opanowania i wytrwałości, ale wszystko ma swoje granice. Co ty odpierdalasz? Chłopak chciał się podnieść, lecz został z łatwością przygwożdżony do podłogi. Za kogo ty się masz, co? Czy ty wiesz, ile czasu mi zmarnowałeś? Nie jesteś jedyną perełką w tej spelunie, zapijaczony bachorze. Adam spojrzał ukradkiem w kierunku drzwi, szykując się do ponowienia próby ucieczki. Został uderzony w twarz i opadł bezsilnie. Usłyszał stłumione odgłosy szeleszczenia i trzask metalowej klamry paska. Alkohol to nie jedyny sposób na utratę przytomności, wiesz? Wolę, gdy kurwy nie są obite, ale jak widzisz, gdy trzeba, to trzeba. Camillo przysunął się bardzo blisko chłopaka i polizał go po policzku. Proszę, proszę, przestań! Przecież wiem, że w głębi serca tego pragniesz. Nie, puść! Brunet uśmiechnął się, spoglądając w załzawione oczy ofiary. Lubię nieprzytomnych, wiesz? Wymierzył pijanemu kolejny cios. Nieprzytomne kurewki nie wydają dźwięków, nie rzucają się, nie błagają o litość. A, gdyby tylko to trwało wiecznie, gdybyście nigdy się już nie budzili. No, ale cóż, gdy takiego zabijesz, to zacznie gnić. I tak źle, i tak niedobrze. Parszywa sytuacja. Adam zdołał przyjąć poprzednie uderzenie na czoło, to jednak trafiło go już w skroń. Pociemniało mu przed oczami. Musiał stąd uciekać, albo... albo...
Gdyby dało się zatrzymać płynący nieustannie czas i zakonserwować was w tym cudownym, nieirytującym stanie, to byłoby cudowne, ale się nie da, więc chociaż bądź dobrym chłopczykiem i znaj swoje pierdolone miej. Adam zebrał wszystkie siły i kopnął gwałciciela w brzuch. Mężczyzna poleciał do tyłu z jękiem bólu. Na jego drodze stanął ładny, zalany wódką stolik, w który uderzył potylicą. Nastolatek leżał jeszcze przez chwilę na podłodze, a potem podwlókł się do drzwi. Starając się poruszać po prostej linii, biegł korytarzem, następnie po schodach. Wypadł z baru na weneckie ulice i biegł przed siebie na oślep, z ogromną ilością alkoholu w żyłach i ze łzami w oczach. Zapomniał w emocjach nawet o potrzebie oddania moczu, który wylał się na jego spodnie. Nie dało się tego już po chwili zauważyć, bo chłopak potknął się, zatoczył i wylądował w wodzie. W normalnych warunkach nie byłoby to problemem, ale to nie były oczywiście normalne warunki. Pijany prawie do nieprzytomności blondyn młócił bezradnie wodę przez pierwsze kilka sekund, potem znalazł się pod jej taflą. Poczuł, jak woda wlewa mu się do ust i w panice próbował się wynurzyć. Nic nie wskazywało na to, że mu się uda. Opadał coraz niżej. Przed oczyma zobaczył fragment swojego życia. Przypomniał sobie twarze tragicznie zmarłych rodziców. Zobaczył wszystkie chwile spędzone ze swoim rodzeństwem. Przypomniał sobie słowa. Kocham cię, braciszku. Wszystko jest gówno warte, pomyślał. Wszystko przemija. Ktoś złapał jego bezwładne ciało i wyciągnął w górę. Gdy wypluł z siebie wodę, zobaczył nad sobą ciemne weneckie niebo i twarz. Ty uratowałeś mnie! Starszy mężczyzna w białym kitlu wzruszył ramionami, podchodząc bliżej związanego. Opóźniłem twoją śmierć. To jest bliższe prawdy, chłopcze, i całkiem częstsze. Co kurwa? Porywacz poprawił swoje gogle i wyciągnął strzykawkę wypełnioną krwią. Wskazywał wolną dłonią na rękę związanej ofiary. Teraz dopiero chłopak zauważył dwie dziurki po igle na swych rękach. Dwa? Dwa razy? Tylko tyle mógł wystękać zaskoczony młodzieniec. Mężczyzna nie wydawał się jednak zdziwiony tego typu pytaniem. Podałem ci środki przeciwbólowe, nie ma potrzeby, byś cierpiał, chłopcze. Co, co ty kurwa chcesz mi zrobić? Doktor przysunął się blisko twarzy związanego. Mamy tą samą grupę krwi, twój wiek i zdrowie także są odpowiednie. Wyjawiłeś mi te informacje wczoraj, choć możesz tego nie pamiętać przez procenty w twoich żyłach.
Nie odpowiedziałeś mi na pytanie, człowieku. Co ty? Porywacz złapał go nagle za twarz zaskakująco silną dłonią. Adam aż stęknął. Wolałbym, gdybyś odzywał się jedynie pytany. W przeciwnym wypadku będę zmuszony cię zakneblować, a tego raczej byś nie chciał. Czy rozumiesz, co do ciebie mówię? Rozumiesz? Powtórzył pytanie, a związany pokiwał twierdząco głową, przez co został puszczony. Lubię sobie pokonwersować z obiektami. Na twoje szczęście, chłopcze. Na ile lat wyglądam? Słucham? Na ile lat wyglądam, chłopcze? Adam zastanawiał się przez chwilę, czy to pytanie podchwytliwe, czy też nie. Ale w końcu postanowił odpowiedzieć szczerze. I tak raczej nie miał już nic do stracenia, a może ten psychopata to nawet doceni. Na sześćdziesiąt, może pięćdziesiąt parę. Mężczyzna miał na twarzy maskę chirurgiczną, więc nie dało się stwierdzić na pewno, ale chłopak dałby głowę, że się uśmiechnął. Tak jest, krzyknął w duszy. To była odpowiedź, jakiej staruch oczekiwał. Dwieście czterdzieści dwa. Blondyn zamrugał gwałtownie, zbity z tropu liczbą podaną nagle przez porywacza. Co? Mam lat dwieście czterdzieści dwa. Urodziłem się ponad dwa stulecia temu. Adam znieruchomiał, nie wiedząc co robić. W głowie kołatała mu się jedna myśl. Wariat. Opowiem ci historię, to już taki mój nawyk. Nie jesteś pierwszym, który ją usłyszał i nie będziesz ostatni, ale słuchaj uważnie i nie przerywaj. Wiele lat temu na ziemiach Królestwa Sardynii żyła uboga rodzina. Ojciec pracował bardzo ciężko, ale płaca była nie do pozazdroszczenia, więc żona i synek nie jedli dużo. Bywały okresy, podczas których nie mieli co do ust włożyć przez tygodnie. Małżeństwo nawet wtedy oddawało większość pokarmu swojemu jedynemu potomkowi, który jeszcze nie zmarł. Nie kierowali się jedynie ludzką, naturalną troską o swoje dziecko. Widzieli w chłopcu swoją szansę. Maluch już od najwcześniejszych lat swego istnienia przejawiał ogromny talent. Zaczynał powoli od prostych, tanich i rozpadających się zabawek, które odziedziczył po zmarłym rodzeństwie. Wraz z upływem lat błyskawicznie rozszerzał zakres obiektów, z którymi eksperymentował. Syn biednej rodziny był genialnym inżynierem, który ze złomu i śmieci tworzył imponujące kreacje i użyteczne maszyny. Niestety, w ich małej wiosce mało kogo było stać na zakup czegoś takiego, a i nie każdemu podobała się owa technologia.
Jego rodzice przewlekle chorowali i z każdym dniem byli coraz słabsi. Zdecydowali się wraz z synem na ryzykowny krok. Za pomocą błagań, pożyczek i poświęceń uzyskali wystarczającą kwotę, by umożliwić swemu potomkowi podróż do większego miasta. Inwestycja okazała się być genialnym posunięciem. Gadżety, które jakiś czas temu były zwykłymi rupieciami, teraz sprzedawane były za wielkie kwoty. Zaś chłopiec, który przybył tu jako biedak, stał się całkiem szybko bogaty. Nie zbierał oczywiście na siebie, nie był chciwy. Gdy tylko zdobył ostatecznie dużo monet, zakupił potrzebne leki i zapas jedzenia, a następnie ruszył do swej rodzinnej wsi. Naukowiec przerwał na chwilę i wziął głębszy oddech. Potarł dłonią swoje blade czoło, po którym spływały kropelki potu. Gdy tam dotarł, został dom pogrążony w martwej ciszy. Nie zdążył, było już za późno. Jego rodzice zmarli zaledwie kilka godzin przed jego powrotem, niemal równocześnie. Złączeni w wiecznym uścisku, leżeli na łóżku, trwający, chociaż ich czas już przeminął. Chłopiec nie przyjął tego dobrze. Jaki człowiek byłby w stanie zrobić coś takiego? Miał świadomość, że mógł przyjść tu wcześniej, że mógł zakupić mniej leków za mniejszą kwotę, mógł nie czekać na fundusze potrzebne do zakupu jedzenia. Wiedział, że mógł temu zapobiec, ale zmarnował zbyt wiele czasu. Porywacz odwrócił się powoli w stronę Adama, który spoglądał na niego smętnie, na wpół pogrążony we wspomnieniach swej własnej rodziny. Kazałem ci się nie odzywać, chłopcze. Wybacz. Ta krótka odpowiedź miała w sobie coś, co powstrzymało mężczyznę przed zakneblowaniem ofiary zgodnie z obietnicą. Odwrócił się po raz kolejny i kontynuował opowieść. Chłopak rozwijał się nadal, lecz nie w świetle dnia na uniwersytetach, lecz w ciemności i brudzie, które przyjął na swe barki, by pamiętać, co się stało. Jego maszyny nie były już jedynie gadżetami czy ozdobami. Tworzył pełnoprawne urządzenia, które z czasem zaczęły wyprzedzać jego epokę. Geniusz młodzieńca mógłby popchnąć Włochy w erę światła i techniki, ale on wolał pozostać w ukryciu, bowiem prawie wszystko, na czym mu zależało, już przepadło. Pozostała tylko sierota obdarzona nieludzkim talentem, która nigdy nie zapomniała o śmierci. Śmierć jego rodziców spowodowana była brakiem czasu i to nie tylko z jego strony. Gdyby tata i mama mieli wtedy więcej czasu, by żyć, mógłbym ich uratować, chłopcze. Wtedy postanowiłem, że ja zyskam czas, którego oni zyskać nie mogli. Poświęciłem lata goniąc ten jeden projekt. Doświadczyłem tysięcy porażek, zmarnowałem tony materiałów.
Mężczyzna odwrócił głowę w stronę swej ofiary. Zabiłem setki osób. Sam też nie obyłem się bez ran. Część eksperymentów przeprowadziłem na sobie. Podwinął rękaw kitla, ukazując zdeformowaną skórę i mięśnie swojej prawej ręki. Wyglądała ona na wysuszoną i przegniłą. Swój cel osiągnąłem, gdy już przeminęło dużo mego własnego czasu. Gdy miałem około czterdzieści lat, wtedy przemijanie ustało. Wynalazca przerwał opowieść i ruszył w kierunku Adama, który odpłynął już kompletnie w krainę wspomnień, poruszony historią do żywego. Oprawca minął go i zniknął w ciemności za jego plecami. Siostro, wyszeptał chłopak, patrząc przed siebie nieobecnym wzrokiem. Czy twoja miłość przeminęła tak nagle? Naukowiec wrócił, pchając przed sobą masywne urządzenie. Przypominało ono w pewnych aspektach wymyślne dzieło. Część przypominającą lufę mężczyzna przytknął do klatki piersiowej chłopaka. Ludzie przemijają, przeminiesz i ty, chłopcze. Ja jestem wieczny. Urządzenie zaczęło pracę. Adam wiedział, co się dzieje, ale nie bał się. Był zbytnio pogrążony w rozpaczy i przemyśleniach na temat swoich relacji rodzinnych. Dzięki zastrzykowi nie czuł też żadnego bólu, gdy genialna machina wysysała z niego życie i wtłaczała je w ciało mężczyzny w kitlu. Odetchnął w końcu i odrzucił głowę w tył. Na jego ustach pojawił się smutny uśmiech. Przemijanie jest naturalne, czyż nie? Potem nie odezwał się już nigdy. Francesco zdjął gogle i kitel, po czym opuścił laboratorium ukryte w piwnicach jego willi. Udał się na kanapę i usiadł na niej wygodnie. Rozległ się wtedy dziwny dźwięk, który mężczyzna słyszał już kilka razy ostatnimi czasy, a którego usłyszeć wolałby nigdy. Westchnął, kręcąc głową, i potarł czoło lewą dłonią. Kawałki wysuszonej skóry i mięśni zostały na jego twarzy. Spojrzał w milczeniu na popękaną rękę. Podobnie wyglądały jego nogi i duża część pleców. Obecnie pęknięcia z tych ostatnich rozszerzały się na kark. Francesco westchnął i poprawił swoją pozycję na kanapie. Naturalne i nieuniknione, chłopcze. Scenariusz Laspada. Czytał Krystian Kieś. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału.